Dzisiaj urodziny Parkrunu. Jak to się w ogóle zaczęło, przypomnij?
Zaczęło się wszystko piątego stycznia dwa tysiące piętnastego roku, kiedy po raz pierwszy na e, trasie na osiedlu Kuźniczka sześćdziesiąt osób pokonało pierwszą piątkę.
Czy udało się, że wszystkie soboty biegacie, czy były jakieś przerwy?
Przerwy były tylko wtedy, kiedy był COVID i był zakaz, zakaz biegania, a tak biegamy cały czas. Dzisiaj mamy trzysta pięćdziesiątą piątą edycję.
Super. Czy tych osób przybywa? Ile, czy może policzyliście, ile osób w sumie biega z wami?
Łącznie od początku, od piątego stycznia mamy siedemnaście tysięcy czterdzieści dziewięć ukończeń. Także to jest ponad siedemdziesiąt tysięcy kilometrów, którzy uczestnicy parkrunu w Kędzierzynie-Koźlu przebiegli.
Jak w ogóle y, znajdujecie tych ludzi? Czy oni sami się znajdują? Jak wyglądało to na początku, jak wygląda to teraz? Porównaj.
Parkrun to inicjatywa ogólnopolska i, e, ogólnopolska i tak naprawdę ogólnoświatowa. E, osoby słyszą o nas, dołącza, dołączają. Parkrun to jest taka inicjatywa, którą e, pięć kilometrów można pokonać biegiem albo spacerem. Po prostu zachęcamy wszystkich do aktywnego rozpoczęcia weekendu.
To też powiedz, czy to jest przedsięwzięcie komercyjne, czy są tu wolontariusze, ilu tych wolontariuszy jest? Może kogoś pochwal, doceń, po, podziękuj.
Parkrun to jest inicjatywa, którą organizują biegacze dla biegaczy. Jest to inicjatywa oddolna, społeczna, organizowana przez wolontariuszy, e, którzy co tydzień przygotowują, przygotowują parkrun. Ja jestem koordynatorem, natomiast, na, natomiast co tydzień tak naprawdę się zmieniają i tutaj naprawdę chciałbym podziękować serdecznie całej ekipie takiej stałej, którą mamy czteroosobową, czyli Ela Rams, Ala Jankowska, Witek Jochimczyk, bardzo często jest z nami Waldek Szeja, także tutaj naprawdę chciałbym serdeczne podziękowania dla nich, ale tak naprawdę trzeba by było wymienić wszystkich czterysta osób, które nam pomagają tak naprawdę systematycznie w organizacji e, tych biegów. Zapraszam wszystkich serdecznie do dołączenia do naszej inicjatywy w Twierdzy Koźle, w Parku Kozielskim, co tydzień w sobotę o godzinie dziewiątej, bez względu na to, czy biegasz, czy maszerujesz, czy truktasz, czy chodzisz z kijkami. Parkrun to jest miejsce dla Ciebie. Zapraszam serdecznie.
Jak to się stało, że pani zaczęła biegać w parkrunie?
Syn namówił mnie w dwa tysiące dziewiętnastym roku, na Dzień Matki był bieg, biegaj, zaproś mamę na bieganie. Przyszłam i od tego czasu biegam. To był dwa tysiące dziewiętnasty.
No i super, okazuje się, że to był to świetny prezent.
Tak.
Początki jak, jak wyglądały, jak to teraz wygląda?
Na początku biegałam pięć kilometrów, a w, w dwa tysiące dwudziestym drugim przebiegłam dziesięć. Po raz pierwszy w biegu mikołajkowym.
No to super.
Najprzyjemniej to przyjść na parkrun i to jest początek dnia, a potem dopiero reszta.
Panie Tadeuszu, jak to się zaczęło, że pan się, w ogóle się pojawił na tym parkrunie?
Zaczęło się od Nordic Walking, z kijków. Oczywiście przemaszerowałem koło Dębowej, nie robiłem około ośmiu kilometrów, a w pewnym momencie koło dziewiątej godziny, jak tutaj się odbywał już parkrun, pan Tomek Którego jestem bardzo wdzięczny. Mówi: panie Tadeuszu, przychodź pan, spróbujemy pan biegać. Wyjdzie jedno kółko, dwa kółka i wyszło tak powoli, powoli, że dwa kółka robię i to już robię od kilku lat, już nie pamiętam, chyba z cztery pięć lat, który już będzie chyba sto osiemdziesiąty parkrun. Już sto osiemdziesiąt parkrun, także już niedługo dwie, dwie setki będzie i dzięki temu później jeszcze zaangażowałem się nawet w morsowanie na Dębowej. Serduszko pracuje super, po aptekach nie chodzę, wszystko w porządku, także ja przede wszystkim zawdzięczam panu Tomkowi. On jest moim jakby założycielem tego wszystkiego, że się czuję, mając już w tym roku siedemdziesiąt jeden lat.
Panie Grzegorzu, rozumiem, że y, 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 zbieżność nazwisk nieprzypadkowa z panią Basią.
Nieprzypadkowo, absolutnie nieprzypadkowo.
Czyli to cała rodzina biega.
No, akurat córka mieszka we Włoszech, więc ona tam raczej nie biega, aczkolwiek no, ma takie warunki do takiej, powiedzmy, turystyki górskiej.
Rozumiem. E, Pan z kolei biega. E, Ile pan już w tym roku ma lat i od kiedy pan biega?
Lat mam osiemdziesiąt.
I rozumiem, że to dalej jest wiek na bieganie.
No, póki nic, powiedzmy, stawy działają jak należy, to nie ma, problemu nie powinno być. Żeby tylko chciało się chcieć.